Dzień dobry. Podczas dzisiejszych zajęć skorzystamy z podobnego typu zadania, które robiliśmy podczas ostatnich lekcji. To, co będzie tutaj najważniejsze, to zadawanie pytań oraz udzielanie odpowiedzi. Te pytania będą zarówno w czasie teraźniejszym, jak i czasie przeszłym. I tak samo trzeba będzie zwrócić uwagę na odpowiedzi. Wszystkie odpowiedzi będą twierdzące, więc tylko musimy zwrócić uwagę na to, czy jest to twierdzenie w czasie teraźniejszym, czy twierdzenie w czasie przeszłym. Te kategorie, które nam się pojawiają, to imię. Kolejno, kiedy był list wysłany. Ja przypominam formę teraźniejszą, czy tam podstawową, bezokolicznika send, forma przeszła sent, wysłać. Letter to jest list, przykładowo piszemy list, mógłby być też e-mail lub SMS z prośbą, jaki prezent chcemy, bo tutaj będą różne dzieci. Później, co właśnie ta osoba chce. Mamy a book, książkę, video game, gra wideo, a car, samochód, a dress, sukienka, a remote controlled car, zdalnie sterowany. Też zostawiłam to słówko po lewej stronie. Natomiast mamy też informację, co to dziecko dostało, co chciało, co dostało. Mamy a puzzle, puzzle, pocket game, gra kieszonkowa, teddy, miś, pyjamas, piżama i gym voucher, karnet na siłownię. Oraz mamy jeszcze informację, od kogo ten prezent, czy na przykład od kogo dostałaś, dostałeś, czy dostał, dostała, chociażby puzzle. No i będziemy udzielać informacji. Tutaj mamy grandma, babcia, dad, tata, uncle, wujek, mom, mama i cousin, kuzyn bądź kuzynka. Nie odróżniamy, czy to jest on, czy ona w języku angielskim. Zostawiłam też podpowiedzi, jeżeli idzie o tutaj liczebniki porządkowe pierwszego, drugiego, trzeciego. W zapisie to jest tylko cechy, natomiast w wymowie ewentualnie jest nieco trudniej. Y zazwyczaj zamieniamy na I, tutaj akurat IE, tak jak widać 30, 30th, później mamy 18th, 18, 18th, 13, 13th, 11, 11th i 20, 20th. Tak więc to gdzieś na samym końcu nam się pojawia. Tutaj przy podawaniu daty pamiętajmy, że na przykład mówimy first of przykładowo May, 1 maja, the first of May. Tak więc ja też jeszcze tutaj zapiszę the first of, ewentualnie można gdzieś of wymówić, of May. Dobrze, no to w takim razie ja dla przykładu Zrobię cały pierwszy rząd, potem można spróbować powtórzyć, tak żeby już nam było nieco łatwiej. Może ja będę zadawać pytania przez you zamiast przez he, she i potem, żeby nie było też tutaj zaimków, więc zrobimy sobie po prostu you, bo tak to było na przykład his, her, her name, his name, tak więc mogę po prostu przez you zadawać te pytania lub właśnie też tutaj mogę wprowadzić jeszcze też przymiotnik dzierżawczy your. Ok, no to w takim razie zacznę. What is your name? My name is Tina. When did you send the letter? I sent the letter on 30th of November. What did you want? I wanted a book. What did you get? I got a puzzle. Who did you get a puzzle from? I got a puzzle from Grandma. Przypominając jeszcze formy przeszłe, want to jest czasownik regularny, stąd wyjdzie nam po prostu wanted. Get forma przeszła to jest got. I ja tutaj ewentualnie troszeczkę tą kolejność miałam zmienioną, bo tutaj były same kategorie, tak więc może ewentualnie to zamienię. Jeżeli ktoś z Państwa by potrzebował, w takim razie zostawię jeszcze raz te pytania, tak żeby sobie wracać do tego momentu. What is your name? Potem było when did you send the letter? Kolejne pytanie, what did you want? What did you get? Co dostałaś, co dostałeś i who did you get? Ja tutaj dałam who did you get a puzzle from, od kogo dostałeś tę puzzle. Podobnie jak przy okazji poprzedniego zadania, ja na przykład przy trzecim usunę te pytania, tak żeby po prostu nie sugerować się zbytnio, żeby starać się właśnie zapamiętać tą kolejność, ten sposób tworzenia pytania, bo my już troszeczkę ćwiczeń odnośnie zadawania pytań i udzielania odpowiedzi wykonaliśmy. Dobrze, no to w takim razie ci z Państwa, którzy chcą, mogą przećwiczyć jeszcze raz Tinę. Ja przejdę do Marka, zostawiam kilka sekund, powiem uwaga, zanim będę zadawała pytania i udzielała odpowiedzi do drugiej osoby.
I uwaga. What's your name? My name is Mark. When did you send the letter? I sent the letter on 18th of December. What did you want? I wanted a video game. What did you get? I got a pocket game. Who did you get a pocket game from? I got a pocket game from Dad. Mogę też dodać przykładowo my dad, od swojego, mojego taty. Dobrze, w takim razie usuwam dla trzeciej osoby. Też zostawiam troszeczkę czasu, można sobie zrobić później pauzę. Ja powiem uwaga, zanim zacznę podawać odpowiedzi do kolejnej osoby. I uwaga, daję też podpowiedzi, jeżeli ktoś z Państwa chciałby właśnie spróbować w tej chwili samodzielnie i jeszcze mnie później posłuchać. What's your name? My name is Stan. When did you send the letter? I sent the letter on 13th of November. What did you want? I wanted a car. What did you get? I got a teddy. Who did you get a teddy from? I got a teddy from my uncle. I będzie przedostatnia osoba. Ponownie zostawiam troszeczkę czasu. Powiem uwaga, zanim rozpocznę. I uwaga. What's your name? My name is Stacy. When did you send the letter? I sent the letter on 11th of December. What did you want? I wanted a dress. What did you get? I got pajamas. Who did you get the pajamas from? I got the pajamas from my mom. I ostatnia osoba. Usunę. Zobaczymy, jak Państwu pójdzie bez podpowiedzi. Powiem uwaga, wtedy też wkleję tę podpowiedzi i będzie można sprawdzić.
I uwaga, wklejam podpowiedzi. What is your name? My name is Bruce. When did you send the letter? I sent the letter on 20th of December. What did you want? I wanted a remote controlled car. What did you get? I got a gym voucher. Who did you get the gym voucher from? I got the gym voucher from my cousin. Świetnie. Ja tutaj dam ewentualnie jedną uwagę z tego względu, że naniosłam e tam, gdzie jest liczba pojedyncza, czyli coś się pojawia jako jedno i jest ta rzecz policzalna. Przy pyjamas, piżama to są spodnie, jak i góra, w związku z czym liczymy obydwie rzeczy, to jest liczba mnoga. I tutaj akurat nie dałam do tego gym voucher, natomiast ja sobie wymieniłam to na the gym voucher, czyli przykładowo to było gdzieś w początkowych lekcjach. Jak mówię o czymś jako jedno, daję e, w momencie jak mówię już o tym jako to konkretne, ten, ta, to, daję to the. Natomiast zarówno obcokrajowcy, jak i rodzime mówcy języka angielskiego w większości przypadków będą wiedzieć, o co chodzi, czy użyjemy to book, czy tego a nie użyjemy. Faktycznie może to być problematyczne, jeżeli nie będziemy tworzyć zdań w poprawnej kolejności, z tego względu, że book już bardzo często kojarzymy, jest dużo różnych stron, które mają book w nazwie. Book to jest też rezerwować, więc jeżeli powiem I book, to będzie ja rezerwuję, a nie ja mam książkę. Jeżeli właśnie użyję czasownika mieć, I have, pominiemy sobie na przykład a book, I have book, to i tak będzie wiadomo co, bo mówimy mieć kogo co, czyli mam książkę, będzie wiadomo, że chodzi o książkę. Problem byłby, gdybyśmy w ogóle pominęli jakikolwiek czasownik i powiedzieli tego typu zdanie jak I book. Wtedy faktycznie nie wiadomo, o co chodzi. Czy ja rezerwuję, czy może coś z książką. Raczej, jeżeli chodzi o rodzimych mówców, w większości będzie to zrozumiane jako rezerwować, z tego względu, że pojawia się zaraz po osobie, w związku z czym podmiot, orzeczenie, czasownik, co robi, co się z nim dzieje, więc założenie będzie jako rezerwować. Właśnie ze względu na kolejność, a w trzecim zdaniu ze względu na kolejność już po czasowniku mamy dopełnienie albo bliższe, albo dalsze książkę.
Dziękuję w takim razie za te zajęcia. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Będę starała się co jakiś czas wrzucać nowe lekcje, nowe filmy, tak żeby znowu ćwiczyć, czy to dialogi, czy takie sytuacje. Tutaj były pytania i odpowiedzi. Może nie było aż tak dużo rzeczy związanych z czasem teraźniejszym, no ale dosyć sporo czasowników nieregularnych się pojawiło kilka lekcji temu, dlatego też nie chciałam, aby Państwo czuli się właśnie przeciążeni tą liczbą czasowników nieregularnych. Raz jeszcze serdecznie dziękuję za zajęcia.